Cześć wszystkim, jestem Damian i razem ze mną jest Kamil i Tomek z Auto Detailing Tychy. Zaczęliśmy współpracę miesiąc temu, pomagałem pozyskiwać klientów głównie na powłokę ceramiczną. I jakbyście mogli się przedstawić i opowiedzieć, jak wyglądała wasza sytuacja przed naszą współpracą.
No to ja zacznę. To ja jestem Kamil. Nasza współpraca, znaczy nasza praca przed współpracą właśnie z Damianem wyglądała po prostu na poczcie pantoflowej. Wyglądało to w ten sposób, że po prostu wszystko szło z polecenia, aczkolwiek nie było tego jakoś nie wiadomo ile, bo jesteśmy dopiero na początku naszej drogi właśnie z prowadzeniem jakiejkolwiek działalności, a szczególnie właśnie w takiej branży. Zawsze to było tylko zainteresowanie, zdecydowaliśmy się na po prostu pójście tą ścieżką jako drogą kariery. Nie było tego dużo, tak jak mówię, klientów nie było dużo. Też cudów się nie spodziewaliśmy, jednak zaczęliśmy jakby w kwietniu dopiero pracę, więc te pierwsze 3 lata zawsze dawaliśmy sobie na rozruch. Damian zaoferował się tak naprawdę z pomocą i tak naprawdę dopiero nasza praca zaczęła się w trakcie tej kampanii, którą prowadził. Tak naprawdę dużo tych kontaktów wpadło. Nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tyle. Więc siłą rzeczy zaczęliśmy po prostu więcej pracować, więcej zarabiać, także wszystko wyszło na plus. Także tak to mniej więcej wyglądało. A co będzie dalej, no to będziemy później opowiadać. A z kolega Tomek się.
No ja tutaj Tomek potwierdzę słowa Kamila, także on wyczerpująco to już chyba się wypowiedział. Ja jestem bardzo zaskoczony tym odzewem, jakie były z tej kampanii, także no, szczerze mówiąc bardzo nas to zaskoczyło, że jest taki popyt na to. Jesteśmy zadowoleni i spróbowaliśmy naszych sił, jak to wygląda i jedyne nasze ograniczenie to jest tylko teraz działalność pełna na 100%, że tak powiem, bo szłoby z tego, że tak powiem, wyżyć, nie?
I czas. Powiedzcie mi, ile mieliście wcześniej przed współpracą mniej więcej klientów? Tak średnio?
Średnio to wpadało tak około może jednego, dwóch, tak na tydzień dwa. Coś około tego i to nie były jakieś nie wiadomo jakie usługi, bo zwykle to polegało na jakichś praniach tapicerek, czasem wpadły jakieś woski, raz na jakiś czas powłoki ceramiczne. Tak naprawdę to na tym prowadzę studio detailingowe należałoby się zawsze skupić, dlatego ta droga pantoflowa nie szła też jakby w tą stronę, którą chcieliśmy.
Nie mówię, że nie szła w ogóle, bo coś zawsze napędzałoby coś. Także ci klienci zawsze byli na takie mniejsze usługi, więc tak to
Mhm.
Tak, mieliśmy takie zlecenia na 3-4 godziny, czyli usługa taka w środku, wyprać coś i ewentualnie mycie z aplikacją wosku, a
wyglądało. Nie? No, bardziej to wyglądało jak myjnia, niżeli jakieś studio, a bardzo nam zależało na tym, żeby usłyszano o nas jako o studiu, bo myjni jest bardzo dużo, a myjnia, a studio bardzo się od siebie różnią i bardzo mało osób o tym wie. Dlatego cieszymy się, że mogliśmy to też jakby nakierunkować w tą stronę, nie?
Mhm.
Że po prostu cała ta kampania pozwoliła nam wytyczyć sobie swoją drogę i w tą dobrą drogę, w tą, w którą powinniśmy zmierzać. Także tak to mniej więcej wyglądało z usługami, które wykonywaliśmy.
A teraz jak to u Was wygląda z klientami? Na ile są pozapisywani już do przodu?
Na tę chwilę zamykamy listopad, jeżeli chodzi o powłoki ceramiczne. Wiadomo, tam jeszcze coś mniej, w międzyczasie coś tam zawsze uda nam się w ten, tak, jakieś tam właśnie pranie, czy to po znajomych, czy to znajomych znajomych, czyli ta druga pantofowa, która wcześniej już funkcjonowała.
wchodzi prywatnego, no.
Aczkolwiek na same powłoki ceramiczne, no niestety, ale znaczy niestety, niestety, bo można się z tego cieszyć, ale też chciałoby się robić tego więcej, bo rzadko kto chce czekać tyle czasu na usługę, ale no niestety powiem tak, bo nam brakuje też czasu na to. Nam brakuje czasu, czas nas ogranicza. Chcielibyśmy jak najwięcej zrobić, a no niestety czynniki zewnętrzne też nie pozwalają nam na to, więc no listopad jest prawie zaklepany cały. Jeszcze tam jakieś terminy by się znalazły, ale jeżeli by coś wpadło, a jeszcze tych kontaktów troszeczkę mamy do obdzwonienia, to podejrzewam, że umawialibyśmy terminy już na grudzień.
Jeśli byśmy się zajmowali tylko tym, nie jeszcze etatową pracą, tak myślę, że do końca października byłyby termin zajęty.
Mhm.
A teraz jest koniec listopada zajęty, ale ze względu właśnie na to, że mamy jeszcze ten etat, nie?
No to trochę utrudnia.
Utrudnia, dokładnie.
Tam też właśnie w kampanii było, z tego pierwszego miesiąca wyszło 69 leadów, więc też macie dostęp cały czas do tej listy, więc możecie ich sobie obdzwaniać, też się
Mhm.
Mhm.
przypominać, no bo wiadomo, ktoś tam pewnie z początku miesiąca powiedział, że no to jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanowię, albo że dopiero za miesiąc czy za dwa i tak dalej. Więc to też warto odzywać się do ludzi na nowo, nie? A
No jasne, to te kontakty są, nie?
tak. A jak, powiedzcie, jak z waszej perspektywy wyglądała cała współpraca? Jakby tak od początku do końca.
Z naszej perspektywy
No, no, no.
na początku byliśmy bardzo zaskoczeni, bo szczerze mówiąc nie spodziewałem się takiego odzewu. Myślałem, że tak jak kolega powiedział wcześniej, nie ma na to takiego popytu. No i tak.
Myśleliśmy, że będzie 4-5 kontaktów, tak szczerze mówiąc. No a tutaj nas to
No. Tak, tak. No, nie, oczywiście nie ujmując nikomu, bo zrobiłeś bardzo dobrą robotę. To nie było tak, że po prostu myśleliśmy, że nasza współpraca nie wypali, tylko myśmy mieli o tym złe przeświadczenie. I myśleliśmy, tak jak mówi tutaj Tomek, że to będzie tam jeden kontakt może na dzień i to będzie wszystko. A tu się okazało, że tych kontaktów wpadało czasem nawet i 5 na dzień, więc
Nie było to
nas ograniczało tak dalej czas, bo my pracując tutaj przy samochodach dostawaliśmy kontakty, na które nie mieliśmy nawet czasu zadzwonić, bo po prostu było tego tyle.
tyle. Jedyna opcja dziś o 22, ale kto by chciał dostać telefon w sprawie powłoki ceramicznej o 22 albo o 6 rano.
Także no. Nie, ogólnie wszystko naprawdę okazało się być miłym zaskoczeniem, bo
Tak, potwierdzam.
tak jak mówię, no nie spodziewaliśmy się tego. Wiedzieliśmy, że robisz dobrą robotę, bo widziałem to po tobie, po tym jak podchodzisz do tego tematu, że zależy ci przede wszystkim i wiedziałem, że z perspektywy czasu to po prostu będzie miało sens. Stanęło na tym, że mieliśmy z perspektywy czasu ma to sens. Dlatego stwierdziliśmy, że po prostu trzeba jakby dać sobie więcej czasu, i skupić się tylko na tym. Dlatego ta współpraca jakby otwarła nam drogę i jakby głowę na to, że jesteśmy w stanie z tego żyć. Także uważam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie. Czy było, bo po prostu dalej będzie, ale przez ten miesiąc, mówimy z perspektywy tego miesiąca, było to bardzo dobre doświadczenie, jak i życiowe, jak tak i biznesowe, bo mogliśmy się sprawdzić nie tylko w roli detailerów, a także i marketingowców troszeczkę.
Miesiącowy, tak. Tak. Aha, to się ciężko bardzo.
Sprzedawców.
Tak. Wiadomo, no, jak prowadzisz swoją jakąś firmę, małą czy dużą, musisz wiedzieć dużo na każdy temat. Także Tu byliśmy też bardzo zaskoczeni tym, że nasze rozmowy z klientami wyglądały na początku sucho, bardzo sucho, a z rozmowy na rozmowę coś zawsze poprawialiśmy i przez ten miesiąc mogliśmy się bardzo dużo nauczyć, co nam właśnie dała ta kampania, bo gdybyśmy jej nie zaczęli, to dalej nie wiedzielibyśmy, tak, dalej nie wiedzielibyśmy, jak z tym klientem rozmawiać, jak go zainteresować przede wszystkim, bo klienci są tacy, tak, no po prostu człowiek, zawsze interesuje go to, ile ma za co zapłacić, a rzadko kto interesuje się tym, co on za to dostaje.
Bardzo. Chcielibyśmy dostanie.
I czasem po prostu jest tak, że kwota zawsze przysłania nam wizję tego, co dostajemy za to. Dlatego tutaj brawo dla ciebie, bo mimo ciężkich prób moich rozmów
Dzięki. Nie, no dobrze było. Dobrze było.
dałeś radę jakby wyciągać mnie z tego i poprawiać cały czas. Ja za każdym razem próbowałem coś od siebie poprawić. Za każdym razem ta rozmowa była lepsza i też było to widać po statystykach, że coraz więcej tych ludzi zaczęło decydować się na tę usługę. Coraz więcej tych ludzi przyjeżdżało, bo na początku można było zaobserwować, że ludzie przyjeżdżali, znaczy umawiali się, ale nie przyjeżdżali, bo po prostu coś było nie tak. A później jakby z telefonu na telefon ci ludzie zaczęli ufać nam przez ten telefon na tyle, że po prostu przyjechali bez niczego. Na umówiony termin, umówioną godzinę i mogliśmy świadczyć usługę, na jaką się umawialiśmy.
To właśnie to budowanie relacji, o którym cały czas rozmawialiśmy, którego też próbowałem uczyć.
Dokładnie.
A jakbyście mogli podsumować, jakie wyniki macie po tym pierwszym miesiącu? Tak mniej więcej, bo wiem, że tam dużo osób jest na późny termin też umówionych, ale jakbyście tak mieli mniej więcej podsumować, to jaki jest ten wynik?
Znaczy taki finansowy, tak?
Tak, tak.
Finansowy chodzi o to, że nas tu ogranicza właśnie taka jeden zapis w ustawie, że po prostu jesteśmy działalnością nierejestrową, no i ogranicza nas limit dzienny na jedną kasę 2700 zł. Tak to wygląda.
No, ale tak naprawdę tak.
Ale jakbyśmy podsumowali jakby tych wszystkich ludzi.
Podsumowując tych wszystkich ludzi, którzy są jakby na najbliższe te terminy umówieni, to nie odliczając kosztów, bo to zawsze coś tam trzeba dokupić, czegoś zawsze braknie, po prostu Brutto około tych 10 tysięcy jesteś w stanie wyciągnąć za niepełne 2 miesiące, czyli liczmy tak około tych 6 tysięcy bezpiecznie, 5-6 tysięcy na miesiąc jakby z samych tych powłok przy naszym braku czasu, bo jeżeli byśmy mieli tego czasu więcej, to moglibyśmy z 2 miesięcy tak naprawdę, no może nie z 2, ale tych 1,5 miesiąca chociaż zrobić jeden, niecały.
Przy braku czasu, tak.
Także wyniki są ogólnie bardzo dobrze, bardzo dobre. Tak samo ponad nasze oczekiwania, ale to też zawsze zależy od tego, ile zarobisz, zależy od tego, jaką tą ceramikę położysz. Bo bardzo dużo ludzi jest świeżych w temacie, bardzo rzadko decydują się na nie wiadomo co. Bardzo dużo ludzi chce spróbować po prostu tego, czy to działa, czy to warto nałożyć, zaaplikować na lakier, czy może jednak nie, bo jeden słyszał, że warto, drugi, że nie warto. Dlatego też bardzo dużo ludzi u nas jest na roczne, dwuletnie powłoki, a mniej na te właśnie, że tak powiem, topowe, nie?
Topowe.
Te pięcio ponadletnie.
Okej, to tak jeszcze ostatnie pytanko na podsumowanie, na sam koniec. Jakbyście mogli powiedzieć, przekazać coś osobom, które jeszcze się wahają przed podjęciem takiej współpracy, to co byście im powiedzieli?
Najkrócej mówiąc, może warto, nie?
To
Ale no.
A tak coś więcej, na przykład co was powstrzyma, czy mieliście może jakieś obawy, obiekcje przed podjęciem współpracy?
To znaczy ogólnie bardzo dużo wiadomości się dostaje od marketingowców. Jeżeli zaczynasz jakoś tam działać firmowo na Instagramie czy tam na Facebooku, no głównie na Instagramie się pojawiają. Ja też dużo takich wiadomości dostawałem wcześniej przed tobą, ale nie byli mnie w stanie po prostu zainteresować na tyle, żebym się na to zdecydował. I też jakby ja nie rzucałem się na głęboką wodę, bo ten rok był po to, żeby sprawdzić się w tym. Czy jest to jakby dla nas, czy możemy z tego żyć, czy nas po prostu nie będzie to wszystko przerastało. I dlatego też nie decydowałem się na żadną współpracę marketingową wcześniej, mimo że no, było około 4-5 prób jakby przekonania mnie do tego, żeby jednak spróbować tego marketingu. Ty mnie zainteresowałeś tym, że zwróciłeś uwagę pierwszy na moje logo. I bardzo, bardzo, wiesz, dałeś coś od siebie, nie napisałeś do mnie od razu z ofertą, zainteresowałeś mnie jakby swoją osobą, że zależałoby ci na tym, żeby coś poprawić, Po prostu tak sam od siebie jakby przyszedłeś, nie? A nie, że dostaję wiadomość, tutaj masz moją ofertę i skorzystaj z niej, nie? Bo inaczej no, nie osiągniesz jakby wyników jakichś twojej działalności. A tutaj też miałem jakby nie takie obawy może, ale zastanawiałem się, czy warto, bo tak jak mówię, nie miałem z tym wcześniej styczności w ogóle. Ale stwierdziłem, że po prostu warto z tobą współpracować, bo widać po tobie, że zależy ci na tym, żebyśmy obaj byli jakby obaj żebyśmy odnieśli sukces. Że tobie zależy na tym, żeby po prostu to u mnie działało, u nas działało, a mnie zależy na tym, żebyś po prostu ty był za to wynagradzany i żeby jakby opinia o tobie szła dalej, nie? Bo tak samo tutaj też działa jakby w cudzysłowie poczta pantoflowa, nie? Że jeżeli ja prowadzę jakąś tam firmę, działalność i ktoś widzi mój post reklamowy, samą reklamę na Facebooku ze znajomych, którzy też prowadzą firmę, to ja dostaję zaraz zapytanie, czy warto zainwestować, bo też się na przykład zastanawiali. I ja teraz jestem w stanie powiedzieć, że warto, bo to ci się zaraz zwróci. Że ty jesteś w stanie przez ten nawet jeden miesiąc nauczyć się tyle, czego nie dowiesz się tak naprawdę z YouTube'a, czy gdzie byś musiał zapłacić za jakieś specjalne szkolenie z marketingu, a tutaj masz przedstawione to czarno na białym, jak co poprawić. Tutaj u ciebie też fajna sprawa z tym audytem. Fajnie, że przejrzałeś jakby mojego fanpage'a. Powiedziałeś mi, co mogę dodać, jak mogę to wszystko poprawić wizualnie, czy to właśnie Facebook, czy Instagram. Ja jeszcze trochę tych rzeczy mam do wprowadzenia. Po prostu z braku czasu tego jeszcze nie zrobiłem, aczkolwiek mam to cały czas w głowie i wiem, że powinienem to poprawić. Ale tak jak mówię, to wszystko ty mi pokazałeś, nie? To wszystko ty mi pokazałeś, dlatego warto jakby w to zainwestować, bo to jest, no to jest inwestycja, to jest coś, co zwróci ci się na pewno, jeżeli będziesz się słuchał wskazówek. I tak jest ze wszystkim. Czy jak idziesz na trening, bierzesz trenera personalnego, to też jeżeli nie słuchasz się jego wskazówek, a płacisz mu pieniądze, to nic z tego nie będziesz miał. A jeżeli idziesz na ten trening, zaangażujesz się w to, będziesz jakby korzystał z każdej tej wskazówki, którą da ci trener, to osiągniesz swoje te rezultaty, które sobie założyłeś, osiągniesz tą sylwetkę, którą chcesz osiągnąć. I tu jest tak samo, tylko że tu budujesz firmę. I dlatego warto tą cegiełkę w postaci marketingu do niej dołożyć.
No ja tak dodam krótko od siebie, że czym mnie kupiłeś, może to zabrzmi troszeczkę śmiesznie, ale kupiłeś mnie tym, że jesteś bardzo punktualny i szanujesz czyjś czas.
No.
Tak? Jak powiedziałeś, że zadzwonisz o 17, dzwoniłeś o 17. Jak powiedziałeś, że zadzwonisz o 19, dzwonisz o 19.
Tak, to jest bardzo duży plus, bo wiadomo, jak wygląda praca z ludźmi. Jeden ci powie, że przyjedzie na 17, jest o 21. <laughs> A tutaj bardzo duży plus dla ciebie, że umawiamy się na konkretną godzinę i ty o tej godzinie jesteś po prostu.
I co do minuty jest tak.
Co jest też bardzo ważne, jak masz sztywny grafik. Wiesz, że musisz jakby być o tej porze i ty jesteś, więc to bardzo duży plus dla ciebie.
Chociaż szczerze mało osób zwraca na to uwagę, jeżeli ma być szczery. Bo zawsze staram się być punktualny, bo też nie lubię spóźniania, ale mało osób na to zwraca uwagę, tak będę szczery.
Bo nie...
Mnie żeś tym kupił, tak szczerze mówiąc.
No, punktualność jakby pokazuje zaangażowanie też troszeczkę.
I też szacunek do drugiej osoby mi się wydaje, że nie olewamy, że jest to dla nas ważne i jest ta punktualna godzina dlatego ustawiona.
To, że ci zależy na czymś, więc tak, i tak, do drugiej osoby. Mm.
No dobra, to nie wiem, czy chcielibyście może coś jeszcze dodać na zakończenie? Czy...
Ja Kamil tu już chyba tak wyczerpująco <laughs> przemowę dał, że ja nic od siebie nie dodam więcej.
Dobra.
No, ja myślę, że wszystko było powiedziane, tych najważniejszych rzeczy. Także
Dobra, to dzięki wielkie i
Dzięki również za współpracę.
też dziękujemy.
dzięki, dzięki.